Włochy. Już sama nazwa przywołuje obrazy historii i pysznego jedzenia. Dzisiaj zanurzamy się w serce tego urzekającego kraju, odkrywając dwa miasta, które uosabiają jego duszę Rzymu i Florencji. Przygotujcie się na szaloną wycieczkę pośród starożytnych ruin, oszałamiającej sztuki i zaraźliwej energii włoskiego życia. Nasza podróż rozpoczyna się w Rzymie, mieście zbudowanym na warstwach historii. Od potężnego Imperium Rzymskiego przez renesans po czasy współczesne, każda epoka odcisnęła swoje piętno na tej fascynującej metropolii. Następnie udamy się na północ do Florencji, kolebki renesansu. Spakujcie więc walizki, załóżcie wygodne buty i przygotujcie się na niezapomnianą przygodę w sercu Italii. Rzym, wieczne miasto, miejsce, gdzie starożytna historia i współczesność splatają się w urzekającym tańcu. Spacerując ulicami Rzymu, cofamy się w czasie. Każdy zakątek odsłania kolejną warstwę jego fascynującej przeszłości, od rozpadających się ruin po okazałe place tętniące życiem. Wyobraźcie sobie gladiatorów walczących na arenie Koloseum, cesarzy przemawiających do Senatu na Forum Romanum i pociągnięcia pędzla Michała Anioła ożywiające Kaplicę Sykstyńską. Te kultowe zabytki to nie tylko atrakcje turystyczne, to namacalne przypomnienie o wielkości i pomysłowości minionych cywilizacji. Ale Rzym to nie tylko przeszłość, to tętniące życiem, pełne pasji miasto z zamiłowaniem do dobrego jedzenia, ożywionych rozmów i prostych przyjemności życia. Niezależnie od tego, czy popijacie espresso w kawiarni na chodniku, czy po prostu chłoniecie elektryzującą atmosferę, Rzym urzeknie wasze zmysły i sprawi, że będziecie chcieli więcej. Naszym pierwszym przystankiem w Rzymie jest Koloseum, ikoniczny symbol Imperium Rzymskiego i dowód jego architektonicznego kunsztu. Wyobraźcie sobie, jest rok 80. naszej ery, a Koloseum wypełnione jest 50 tysiącami widzów, których okrzyki odbijają się echem po trybunach. Gladiatorzy ścierają się na arenie, ich miecze błyskają w słońcu. Ten ogromny amfiteatr, niegdyś scena walk gladiatorów, publicznych egzekucji, a nawet pozorowanych bitew morskich, Przetrwał próbę czasu, choć naznaczony śladami wieków. Spacerując po jego łukowatych korytarzach i spoglądając na wysokie mury, spróbujcie wyobrazić sobie ryk tłumu, szczęk stali i dramat, który rozgrywał się w jego murach. Pomimo swojej brutalnej przeszłości, Koloseum jest potężnym symbolem rzymskiej inżynierii i przypomnieniem o trwałym dziedzictwie imperium. To miejsce, w którym prawie słychać echa historii szepcące przez wieki. Następnie udajemy się zaledwie o krok od Koloseum do Forum Romanum, bijącego serca starożytnego Rzymu. To rozległe stanowisko archeologiczne było niegdyś tętniącym życiem centrum życia politycznego, religijnego i społecznego. Wyobraźcie sobie targowisko pełne sprzedawców, świątynie poświęcone rzymskim bogom i senatorów debatujących o losach imperium. Przechadzając się wśród ruin świątyń, bazylik i budynków rządowych, wyobraźcie sobie przemówienia, debaty i triumfy, które miały miejsce w tych murach. Poszukajcie łuku Tytusa upamiętniającego rzymskie zwycięstwo nad Judeą oraz świątyni Saturna, gdzie starożytni Rzymianie przechowywali swój skarbiec. Forum Romanum to miejsce, w którym naprawdę można poczuć ciężar historii i wyobrazić sobie, jak wyglądało życie w starożytnym Rzymie. To niesamowite, stąpać śladami cesarzy, senatorów i zwykłych obywateli, którzy kształtowali bieg zachodniej cywilizacji. Żadna wycieczka do Rzymu nie byłaby kompletna bez wizyty w Panteonie, arcydziele architektury, które od blisko 2000 lat budzi podziw. Wejdźcie do środka, a od razu uderzy was ogrom i doskonała symetria budowli. Panteon, wzniesiony przez cesarza Hadriana w 126 roku naszej ery, został poświęcony wszystkim bogom starożytnego Rzymu. Jego najbardziej charakterystycznym elementem jest masywna kopuła, cud rzymskiej inżynierii, która do dziś pozostaje największą na świecie kopułą z niezbrojonego betonu. Zwróćcie uwagę na okulus, okrągły otwór w wierzchołku kopuły, który skąpie wnętrze w niebiańskim blasku i jest jedynym źródłem naturalnego światła w budowli. Stojąc pod kopułą, poczujcie ciężar historii i zachwyćcie się pomysłowością rzymskich architektów, którzy stworzyli to ponadczasowe arcydzieło. Panteon jest świadectwem trwałej siły ludzkiej kreatywności i przypomnieniem, że nawet w obliczu czasu piękno jest wieczne.
Z majestatycznego starożytnego Rzymu udajemy się teraz do Watykanu, najmniejszego państwa na świecie i duchowego centrum dla milionów katolików. Ta otoczona murami enklawa w sercu Rzymu jest siedzibą papieża i kryje w sobie skarby sztuki i architektury. Punktem kulminacyjnym każdej wizyty w Watykanie jest Bazylika Świętego Piotra, arcydzieło architektury renesansowej. Wejdźcie do środka, a onieśmieli was ogrom i przepych wnętrza z jego strzelistymi sufitami, misternymi mozaikami i zapierającym dech w piersiach arcydziełem Michała Anioła, Pietą. Nie przegapcie wejścia na szczyt kopuły, skąd rozciąga się panoramiczny widok na Rzym. Poza Bazyliką Świętego Piotra warto zwiedzić Muzea Watykańskie, w których mieści się ogromna kolekcja dzieł sztuki i artefaktów z różnych stuleci, w tym Kaplica Sykstyńska, której sufit i ścianę ołtarzową zdobią słynne freski Michała Anioła. Z majestatycznego Rzymu udajemy się na północ, do Florencji, miasta, które uosabia ducha renesansu. Florencja to miasto, które najlepiej zwiedzać pieszo. Jego wąskie, brukowane uliczki i urocze mosty zachęcają do zagubienia się w jego ponadczasowym pięknie. Spacerując wzdłuż rzeki Arno, podziwiajcie elegancką architekturę, która zdobi ulice. Florencja to miasto, w którym sztuka i kultura są wpisane w tkankę życia codziennego. Przygotujcie się na olśniewające arcydzieła sztuki, od Dawida Michała Anioła po narodziny Wenus Botticellego, a wszystko to w otoczeniu wspaniałych renesansowych pałaców i kościołów. Florencja to miasto, które urzeka swoją historią. Duomo chluba Florencji. Żadna wizyta we Florencji nie będzie kompletna bez podziwiania budzącej respekt katedry Duomo, najbardziej charakterystycznego punktu miasta. To arcydzieło architektury z charakterystyczną czerwoną kopułą zaprojektowaną przez Brunelleschiego dominuje nad panoramą Florencji i wabi turystów z daleka. Gdy zbliżacie się do Duomo, jej ogrom i misterna fasada ozdobiona kolorowym marmurem zapierają dech w piersiach. Wejdźcie do środka, a otoczy was symfonia sztuki i architektury, od strzelistych sufitów ozdobionych freskami po misterne witraże. Niezapomnianym przeżyciem będzie wejście na szczyt kopuły Brunelleschiego. Wspinaczka nie jest łatwa, ale panoramiczne widoki na Florencję z góry są warte wysiłku.
Ponte Vecchio. Most ponad czasem. Spacerując wzdłuż rzeki Arno, natkniecie się na Ponte Vecchio, wyjątkowy i uroczy most, który stał się symbolem Florencji. Ponte Vecchio, zbudowany w 1345 roku, wyróżnia się sklepami zbudowanymi po obu jego stronach. Tradycja ta sięga XIII wieku. Wyobraźcie sobie spacer mostem, pod którym płynie rzeka Arno, podczas gdy wy przeglądacie sklepy z biżuterią, wyrobami skórzanymi, pamiątkami i lokalnym rękodziełem. Ponte Vecchio to tętniące życiem i gwarne miejsce, świadectwo nieprzemijającego ducha handlu i wspólnoty we Florencji. Przechodząc przez most, poświęćcie chwilę na docenienie jego historycznego znaczenia i malowniczych widoków na rzekę Arno i otaczające miasto. Ponte Vecchio jest przypomnieniem, że nawet w tak przesiąkniętym historią mieście jak Florencja życie toczy się dalej. Ponadczasowe piękno, niezapomniane wspomnienia. Kończąc naszą podróż do serca Włoch, pozostajemy z głębokim uznaniem dla ponadczasowego piękna, bogatej historii i tętniącej życiem kultury Rzymu i Florencji. Od majestatu Koloseum i duchowego znaczenia Watykanu, po skarby sztuki Galerii Uffizi i urok Ponte Vecchio, te miasta odcisnęły niezatarte piętno w naszych duszach. Niezależnie od tego, czy fascynują was echa historii w Rzymie, inspiruje was artystyczny geniusz Florencji, czy po prostu oczarowuje was włoski styl życia. Spakujcie więc walizki, otwórzcie się na przygodę i stwórzcie własne niezapomniane wspomnienia w sercu Włoch. Dziękuję bardzo za oglądanie, zapraszam do subskrypcji, lajka i komentarza i oczywiście nie zapomnijcie o dzwoneczku, żeby żaden materiał was nie ominął. Do zobaczenia!